Moi kochani, teraz zrobimy sobie filmik, czy jestem gotowy na nowy związek. Bo już dla pań, to znaczy no, dla kobietek już było, dla pań tak, teraz dla panów. Czy jestem gotowy na nowy związek? Tu mi wyleciała karta. To ja już ją może położę, bo jak wyleciała, to na pewno coś będzie do przekazania. Tylko że e, jeszcze pięć kart wyłożę. Dobrze, moi drodzy, więc tak, panowie tutaj, jeżeli chodzi o was, to jesteście gotowi na nowy związek, jak najbardziej. Co jeszcze? Hmm. Tutaj z tą swoją partnerką, z nową partnerką będziecie tworzyć super szczęśliwy związek, tak, pojawią się, pojawią się dzieci już, ale jeśli macie też dzieci z poprzedniego związku swojego, czy też wy, czy, czy wasza nowa partnerka, ale tu też może się pojawić was, wasze wspólne dziecko. Mm. Więc to wasze szczęście będzie takie pełne. Mm.
Tutaj też coś będziecie yy, yy, chcieli jakby, yy, nie wiem, coś tutaj jeszcze będziecie chcieli wywalczyć od swojej byłej partnerki. Yy, tutaj, no nie wiem, to może być, yy, sprawa może się też oprzeć w sądzie, ale tutaj tak jakby może, nie wiem, opiekę nad, nad dzieckiem czy nad dziećmi, yy, bo może wasza była partnerka yy, no nie opiekuje się tym dzieckiem lub dziećmi yy, tak jak wy byście to chcieli, panowie. Może nie jest yy, do końca tak yy, no dobrze yy, waszym dzieciom z byłą partnerką, lepiej wolałyby z wami być. Yy, Ale na pewno tutaj coś będziecie, o coś będziecie chcieli z nią walczyć. Czy o dziecko, czy, czy może mm, też o, o wasz wspólny majątek, który mieliście. Więc tutaj na pewno coś, coś będzie. Yy, yy, sprawa jakaś na pewno w sądzie będzie. Bo yy, ta wasza była partnerka, ona się tak... Yy, tak, jeżeli będziecie z nią rozmawiać i tak dalej, to ona się tak nie złamie, nie ugnie się. A jednak w sądzie będzie wszystko rozstrzygnięte. Sprawiedliwie i tak dalej. Dobrze, to wszystko, jeśli chodzi o to czytanko. Do następnego filmu.